Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Chciałem nagrać składanie komputera, no niestety, ale czas goni i tutaj ważniejszy jest dla mnie termin realizacji zamówienia niż e, nagranie filmu ze składaniem, dlatego niestety, ale dzisiaj też tylko jeszcze prezentacja e, gotowego zestawu, a chciałem go Wam pokazać, bo myślę, że jest dosyć ciekawy. E, Jest tu na przykład płyta ASRocka Z dwieście siedemdziesiąt Gaming K cztery, którą tutaj zresztą widzicie w tym zestawie. Tej płyty jeszcze nie widzieliście, ja przyznaję się bez bicia, korzystam z niej pierwszy raz i muszę przyznać, że jest płytą naprawdę wypasioną. Bardzo ciekawa konstrukcja, fajnie wygląda też kolorystycznie, jeżeli ktoś by taki zestaw sobie budował, bo jest dosyć dużo takich czerwonych akcentów plus podświetlenie przy tej zaślepce na porty wejść-wyjść, więc jest tutaj spore pole do popisu, jeżeli o to chodzi. Konstrukcja z dwoma złączami M dwa, także tutaj też na dyski mamy sporo miejsca, jest dużo możliwości, dużo opcji do wyboru. Jeżeli chodzi natomiast o całą resztę zestawu, to przede wszystkim to jest komputer, który będzie również pracował. Dlatego między innymi mamy siódemkę siedem siedemset, ale to jest wersja z zablokowanym mnożnikiem, żeby utrzymać temperatury przy długotrwałym obciążeniu oraz dodatkowo jeszcze zapewnić bardzo wysoką kulturę pracy. Chłodzenie to Grandis dwa X E czternaście trzydzieści sześć. Całość na życzenie klientów tutaj została zamknięta w obudowie Gladius M trzydzieści pięć od Silentium P C. A to może jeszcze ja w ramach ciekawostki, to jest generalnie zestaw, który jest zamówiony na prezent. To jest prezent bodajże urodzinowy, jak się nie mylę. Mamy tutaj do dyspozycji szesnaście gigabajtów pamięci RAM, do dyspozycji procesora, to są HyperX Fury D D R cztery taktowane zegarem dwa sto trzydzieści trzy megaherce. Nie bez problemu oczywiście można podkręcić wyżej na tej płycie głównej i w dwóch kościach. Płyta ma cztery sloty, więc jest bezproblemowy, em, bezproblemowa możliwość rozbudowy w przyszłości do ze spokojem nawet trzydziestu dwóch gigabajtów bez konieczności wymiany, e, pamięci. Podstawowa nagrywarka L G. Linki, moi drodzy, do wszystkich części znajdziecie w opisie tego filmu. No i karta graficzna. Karta graficzna to konstrukcja M S I G T X dziesięć siedemdziesiąt z takim kozackim podświetleniem jeszcze backplate'u. Wrzuciłem, e, zdjęcie na Instagrama. To jest wersja Gaming Z. E, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Są również dwa dyski S S D na system oraz podstawowe programy, to jest Iridium Pro od Goodrama dwieście czterdzieści gigabajtów oraz dysk systemowy tradycyjnie W D Blue o pojemności jednego terabajta. Tu również widzicie także system operacyjny zainstalowany, to jest dziesiątka sześćdziesięcioczterobitowa. W związku z tym dosłownie już za moment zapraszam Was na prezentację wyników, testy wydajnościowe trzy D Mark Time Spy oraz Fire Strike. Bije się w serce, ostatnio gdzieś mi się coś, e, tak <laughs> naprawdę zapisałem po prostu dwa wyniki z, e, Fire Strike'a zamiast jeden z Time Spy, dlatego nie było po prostu przy ostatniej albo przedostatniej prezentacji obydwu. No więc no, moja wina niestety, wyniki poszły, nie powiem brzydko co. No ale dzisiaj dopilnowałem tego, żeby były obydwa i zostaje jeszcze zasilacz. Z uwagi na to, że to jest obudowa dwukomorowa, zasilacza nie widać, tutaj też postawiłem na sprawdzoną konstrukcję z zapasem mocy To jest dokładnie produkt Be Quiet Straight Power dziesięć o mocy sześćset watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold. Jeżeli chcecie jeszcze wiedzieć coś odnośnie tego zestawu, pytajcie śmiało, piszcie w komentarzach, a ja już teraz zapraszam Was na krótki test wydajnościowy trzy D Mark i tak jak powiedziałem, TimeSpy oraz Firestrike, linki do pełnej specyfikacji w opisie tego filmu. Ode mnie na tyle, dzięki za uwagę, cześć, hej!